Jeśli chodzi o cieniowanie koni, to ja od zawsze używam tych farb akrylowych do aerografu, ponieważ kiedyś miałam aerograf, niestety sprzedałam go, bo nie wiedziałam, jak mam go oczyścić, więc nigdy go nie użyłam. Mam teraz w planach kupić aerograf, żeby jeszcze ładniej cieniować te konie. I jest to taka farba, która jest już mocno rozcieńczona wodą, więc nie musicie, ale możecie oczywiście rozcieńczyć je z wodą i bardzo ładnie się to u mnie trzyma i sprawdza. Pamiętam, że na początku używałam suchych pasteli do cieniowania, po prostu ścierałam troszeczkę pasteli, łączyłam z wodą i malowałam mojego konia. Ale no nie wiem, nie polecam tego sposobu, może szybko schodzić po prostu i potem po prostu zabezpieczałam to lakierem, sprayem do włosów. Ale raczej ja bym teraz polecała właśnie używanie tych farb akrylowych. One są po prostu dużo, dużo lepsze i są jakby przeznaczone do tego, można tak to określić. Jeśli chodzi o cieniowanie, no to cieniujecie w tych miejscach, w których chcecie, jak chcecie. Ja teraz próbuję właśnie nowe cieniowanie, bardzo podobne do KHT Fairy Tail. Oczywiście ono jest moją wielką inspiracją. Staram się nie odgapiać kropka w kropkę, bo nie o to mi chodzi, ale inspiruję się tym w inny sposób. Oczywiście mi nie wyszło tak dobrze jak jej, bo ona ma prawdopodobnie aerograf, ale po prostu ja jestem szczęśliwa, że mogę to próbować i myślę, że całkiem okej to wygląda. Po prostu z każdym koniem będzie coraz lepiej. Możecie dodać jabłuszka i tak dalej, co po prostu wpadnie Wam do głowy. Najlepiej miejcie różne rodzaje pędzli, okrągłe, bardziej puszyste, takie do makijażu na przykład fajne są przy rozcieraniu. Gąbeczka na przykład do makijażu również jest fajna, bo możecie to tak dobrze rozblendować tą farbę. Tutaj pokażę Wam, jak ja to oczywiście robię, więc możecie się również inspirować. Dajcie znać, jak Wam się to podoba. I pamiętajcie, że po wycieniowaniu dajcie tej farbie zaschnąć najlepiej 2 dni, dzień i dopiero potem naklejacie oczy oraz nos, ponieważ jeśli przykleicie wcześniej, może Wam to po prostu się nie trzymać, bo farba jest po prostu mokra, więc pamiętajcie o tym. I już ostatni, prawie ostatni etap, czyli przyszywanie grzywy. W moim przypadku jest to grzywa w kolorze takim białym, ale jak widzicie, jest ona delikatnie kremowa, więc idealnie pasuje do tego hobby horsika. Ja ją przyszywam właśnie w ten sposób, że najpierw wyznaczam długą nitkę, no tutaj widzicie dobrze na filmiku, jak ja to robię, i po prostu zszywam każdą po prostu tą niteczkę, każdą tą kawałek włóczki osobno. Macie różne dostępne rodzaje włóczki, więc tak naprawdę jaki efekt chcecie uzyskać, taką włóczkę kupcie. Ja aktualnie używam włóczki takiej, która przypomina dosyć włosy prawdziwe, więc ona jest dosyć cienka, ale gdy używam grubszej, to po prostu mogłam tak bardziej rozczesać tą grzywę i była ona bardziej taka puszysta, taka wiecie, ukręcona jakby. Jeśli chodzi o przyszywanie odmianek, możecie to zrobić jeszcze wcześniej, na początku przy flizelinie. Nagrałam kiedyś taki odcinek właśnie z takim koniem, więc zostawcie dużo lajków, żebym miała większą motywację, aby to nagrać, na pewno to pokażę. Albo zrobić to już po zszyciu całego konia i wtedy moim sposobem jest takie coś, że przyklejam na konia w wybranych miejscach, gdzie chciałabym mieć jakąś odmianę, taśmę klejącą i następnie markerem lub długopisem zaznaczam sobie kształt tej odmianki, żeby mi tutaj pasowała w tym miejscu. Następnie przechodzę do białego materiału, przyklejam to. Pamiętajcie o dobrym ułożeniu w dobrą stronę, po prostu żebyście mieli ten biały materiał, żeby Wam krzywo nie wyszło, odwrotnie po prostu futerko.
No i następnie przyklejam tą taśmę do tego materiału, wycinam i mam po prostu gotowe, przypinam pineskami po prostu właśnie w ten sposób. Jeśli odgarniacie tak delikatnie to futerko, to przyszywanie tej odmiany jest praktycznie niewidoczne. Tutaj możecie to zobaczyć, wygląda naprawdę bardzo estetycznie, bardzo ładnie. Mi w tym wypadku zależało, aby ten konik miał dużo takich odmianek fajnych, ciekawych. Ja kocham odmiany, więc to po prostu wow, jeśli mój koń nie miałby odmianki jakieś, to po prostu nie byłby moim koniem. No i w tym wypadku mamy wszystko skończone, konik jest gotowy i w tym wypadku naprawdę wyszedł bardzo ładnie. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba. No i co, do zobaczenia już niedługo, także pa!